Skąd flaga Anglii w herbie AC Milanu i FC Barcelony? Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w herbach AC Milanu i FC Barcelony widnieje flaga Anglii? To nie przypadek, a efekt niezwykle ciekawej historii sięgającej średniowiecza i czasów założycieli klubów. AC Milan powstał w 1899 roku dzięki Anglikowi Herbertowi Kilpinowi z Nottingham. To właśnie dlatego klub przyjął angielską nazwę Milan, a nie włoskie Milano. W herbie znalazł się czerwony krzyż na białym tle, czyli krzyż świętego Jerzego. To nie tylko flaga Anglii, ale przede wszystkim historyczny herb miasta Mediolan. Symbolizował walkę dobra ze złem i był od wieków kojarzony z patronem rycerstwa, dlatego do dziś stanowi centralny element herbu AC Milanu. A co z Barceloną? Tutaj także widzimy krzyż świętego Jerzego, ale tym razem jako symbol miasta Barcelona i patrona całej Katalonii. Klub założył w 1899 roku Joan Gamper, szwajcarski entuzjasta piłki nożnej, razem z grupą obcokrajowców i Katalończyków. W herbie umieszczono więc dwa znaki tożsamości: krzyż świętego Jerzego oraz cztery czerwone pasy na żółtym tle, czyli słynną flagę Katalonii. Podsumowując, flaga Anglii w herbach Milanu i Barcelony ma zupełnie różne źródła. W Mediolanie nawiązuje do angielskich korzeni klubu i herbu miasta, a w Barcelonie do patrona Katalonii świętego Jerzego. Tak więc jeden symbol, a dwie zupełnie inne historie, które pokazują, jak piłka nożna splata tradycję, kulturę i historię.